Uwaga, akcja Edonura. Nie można tego przegapić. No pokaż, na co się stać.
Łopata. Z W.
Tu już nic nie ma, fuck you.
Ła, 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 ła.
Nic tu nie ma, słyszysz?
Coś mnie uderzyło. Mam dwa serduszka.
Nie wiem. Z- Jakieś zombie.
Tak, zombie niewidome.
Dobra, wyruszamy dalej. Nie chcę marnować dysku, więc spotkamy się znowu, jak coś znajdziemy ciekawego. Dobrze, witamy po przerwie. Nic nie znaleźliśmy ciekawego, ale idziemy i tak dalej, prawda, Edonur?
Tak. Mieliśmy miłą konferencję, bo nam się Skype rozłączył.
No, proszę bardzo. Możecie sobie zatrzymać i poczytać. Wystarczy wam. Idziemy. Edonu, Edonu. O, góra.
Aha. Oh my god, you kill me and my...
Son.
And my grand, grandpa uh, on my daddy.
Yeah.
La,
Daj mi trochę pochodni.
Masz trochę pochodni, czekaj, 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 czekaj.
Bo ja patyków nie mam. Ojej, nie kładź tak.
He.
Nie będę więcej zbierał, bo nie jestem Edonurem.
No, no. Vamos!
E.
Zagrajmy razem Minecraft, uhu. Sezon drugi.
Trochę będziemy się żegnać.
Czemu?
Bo się zgubiliśmy i jesteśmy w dżungli.
Nie, ja wiem, ja wiem gdzie jestem. O, Ja wiem, gdzie jesteśmy.
Cicho! Bo mnie cofa tu coś.
Ła, ła, coś mnie uderzyło. Za pół serduszka.
Mo po monstrum.
O, pół, ten, dużo gliny. Zbiorę sobie.
Dobrze, więc chyba się będziemy żegnać.
Chyba nie.
Chyba tak.
Nie.
Mam cię obracać?
W wózeczku?
Nie. Lizaczku.
Jej. Daj mi lizaczka.
Miałem dzisiaj, ale nie dam ci.
Czemu?
Bo nie.
Ale
Więc tu był Plamus.
tutaj było dom.
Ale nie słuchajcie go. A to był kolejny odcinek, nie już nawet nie wiem. Wow. Wow, ale dziura. Takie, takie nawet dziury nawet Adon.
A to był kolejny odcinek Zagrajmy razem Minecraft.
Sezon drugi.
Uha! O, nowy okrzyk wymyśliłem. Uha!
Uhu.
Nie, nie, uhu.
Uhu, uhu.
Tylko uha! Weź tak mówię.
Uha.
Uha!
Uha.
Nie tak. Musisz tak bardziej z gardła wyciągnąć. Uha!
Uha.
Nie. Tak jakbyś krzyczał, na przykład jakbyś zwoływał jakieś... Jakieś... Jakiś mał... Ło, kur... O! Te widoki zostawię wam na następny odcinek. Na razie.